Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam 10 skinów, które miały pojawić się w Fortnite, a nigdy się nie pojawiły. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, no to koniecznie zostawcie tutaj łapkę w górę. Na samym początku tego filmu mam dla was małe wyzwanie, a najdokładniej czy w godzinę od wstawienia tego filmu uda wam się tutaj wbić 400 łapek w górę, także sprawdźmy, czy dacie radę. No i też przypominam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexo32. Byłoby mi naprawdę miło, gdybyście go wpisali, a ja już bez przedłużania zapraszam was do dzisiejszego zestawienia. Także numer 1 na naszej liście i mamy tutaj Midasa Cienia. No i Midas Cienia to skin, który miał się pojawić w poprzednie Halloween, a finalnie tak się nie stało. Było to spowodowane tym, że był on jednym z bossów w Fortnite właśnie w tamtejszym okresie i ogólnie no to gracze zaczęli chociażby spekulować to, że właśnie takowy skin pojawi się w sklepie z przedmiotami nadzwyczajnie w świecie do kupienia. I rzeczywiście był on jedną z postaci z plików gry, która normalnie mogłaby być skinem, lecz nie wiadomo, co finalnie sprawiło to, że Epic Games go nadzwyczajnie w świecie nie dodało. Ogólnie wydaje mi się, że w Fortnite naprawdę spoko by się on sprawdził i też niektórzy gracze by go kupili. Możliwe, że w jakiejś przyszłości jeszcze ujrzymy właśnie takowego Midasa i może w następne Halloween będziemy mogli go zakupić w sklepie z przedmiotami. Kto wie, ten wie, nie wiem, zobaczymy, a jak na razie lecimy do numeru drugiego. A na numerze drugim mamy Galactusa, no i moi drodzy, właśnie co do Galactusa, to miał on być również jednym ze skinów właśnie w Fortnite. W plikach gry już zostało dosłownie wszystko na jego temat odkryte, jak będzie się po prostu prezentował w sklepie i tak dalej, a finalnie Epic Games zdecydowało się, że go nie wprowadzi. Był on jedną właśnie z postaci na evencie w Fortnite z Galactusem i to w sumie z nim walczyliśmy. I po całym evencie właśnie takowy Galactus miał się normalnie w sklepie z przedmiotami pojawić, a finalnie tak się nie stało. Nie wiadomo dlaczego, ale do dzisiaj nic nie wiadomo, co dalej z kwestią właśnie Galactusa w Fortnite i czy w ogóle ten skin się kiedykolwiek pojawi. Osobiście wydaje mi się, że nie, bo ten event był już naprawdę dawno temu, no i niestety szkoda, ponieważ cały skin był naprawdę fajny. Na numerze 3 mamy Naruto. I Naruto był zapowiadany już naprawdę od wielu sezonów i finalnie nie został nigdzie wprowadzony. Ale Epic Games właśnie teraz toczy rozmowę z twórcami Naruto, czy ten skin pojawi się w następnym właśnie karnecie bojowym, czyli w sezonie 8 i normalnie gracze będą go sobie mogli zdobyć. I tak jak już mówiłem, są prowadzone na ten temat rozmowy i to, czy tak naprawdę ten skin będzie w karnecie, czy też i go nie będzie, no to o tym tak naprawdę tylko i wyłącznie decydują twórcy Naruto, ponieważ myślę, że Epic Games po prostu tego skina chciałoby, ale no wiadomo, trzeba się jeszcze dogadać, a jeżeli go nie będzie, no to mamy kolejnego skina, który po prostu nadzwyczajnie w świecie najprawdopodobniej przepadnie i nie przez to, że Epic Games nie chce go wprowadzić, tylko nadzwyczajnie w świecie, że twórcy Naruto nie wzięli z nimi po prostu współpracy. Także miejmy nadzieję, że w następnym sezonie takowy skin się pojawi, a my lecimy dalej. Numer 4 i mamy tutaj Fundament. No i Fundament to jest również jedna z postaci, która miała naprawdę spory wpływ w fabule ostatnich sezonów i ogólnie no to tak naprawdę ślad po nim zaginął i nie wiadomo, co tak naprawdę dalej. Gracze spekulują, że pojawi on się w jeszcze kilku następnych sezonach, ale tego tak naprawdę nie wiemy, ponieważ miał on się już pojawić w poprzednim sezonie, dwa sezony temu i w sumie no to tak naprawdę nie wiadomo co i jak. I jak na razie to jedyne, myślę, na co pozostaje nam czekać, to aż Epic Games da jakiś znak, że właśnie takowy skin po prostu nadejdzie do Fortnite'a. Może kiedyś tak będzie, że właśnie takowy Fundament pojawi się w sklepie z przedmiotami, a może zobaczymy go w jakimś przyszłym karnecie bojowym. Tego nie wiemy, ale myślę, że po prostu na, że tak powiem, przestrzeni sezonów się przekonamy. Numer 5 i mamy tutaj pomagierów. Pomagierzy to będzie pakiet, który w przyszłości się pojawi i to najprawdopodobniej jeszcze w tym sezonie. Jak mówiłem, nie wiadomo, czy będzie on za darmo i od ostatniego filmu, w którym opowiadałem wam o darmowym pakiecie pomagierów, jeszcze nic się nie zmieniło i żadnej aktualizacji nie było, także no jak na razie tutaj naprawdę nie wiadomo, ale w niedalekiej przyszłości ma on być w sklepie z przedmiotami. Ale jak na razie Epic Games już od ponad roku, że tak powiem, z nim czeka, no ale po ostatniej aktualizacji cały pakiet został zaktualizowany, także miejmy nadzieję, że w końcu zawita on na nasze pole bitwy Fortnite'a. Numer 6 i mamy tutaj IO Guardsy. IO Guardsów chyba nie muszę wam przedstawiać, są to również pomagierzy z właśnie obecnego sezonu, którzy chociażby są koło doktora Sloana i ogólnie no to właśnie oni też mieli być jednym ze skinów, lecz Epic Games finalnie postanowiło, że ich nie wprowadzi. Możliwe, że zrobili to oni dlatego, że są oni również w obecnym sezonie jako jedne z NPC-ów i nadzwyczajniej w świecie pojawią się w kilku następnych sezonach. Ale no nie oszukujmy się, że jest to jeden z ładniejszych skinów pomagierów i sam z chęcią bym sobie nim zagrał. No i obecnie w sumie też możecie nim zagrać, jeżeli ubierzecie sobie skina Mystic i wyeliminujecie jednego IO Guardsa chociażby koło doktora Sloana, czy na miejscówce Ricka, to będziecie sobie mogli za pomocą emotki nadzwyczajniej w świecie się w niego wcielić. Ale to niestety nie jest, że tak powiem, efekt w lobby i tak dalej. Myślę, że całościowo by to naprawdę lepiej wyglądało. Numer 7 i mamy tutaj chyba najbardziej irytujących NPC-ów w całej grze, a bardziej w sumie no to takich pomagierów i są to maruderzy. I byli oni dostępni w poprzednich sezonach, nie pamiętam dokładnie kiedy, ale dosłownie przylatywali oni z nieba, było ich naprawdę dużo i dosłownie byli oni strasznie, ale to strasznie męczący. No ale ogólnie no to Epic Games również miało w planach wprowadzić właśnie takowych maruderów na pole bitwy i finalnie nie wiadomo znowu, co wyszło, ale najprawdopodobniej to, że możliwe, że takowi maruderzy jeszcze w przyszłości Fortnite'a się pojawią. I ogólnie no to było ich naprawdę sporo, był chociażby taki duży, czy chociażby taki mały maruder, także myślę, że Epic Games nawet mogłoby zrobić cały pakiet z takowymi i myślę, że nawet spoko by to się przyjęło, ze względu na to, że są to takie, no można by powiedzieć, już troszeczkę nostalgiczne skiny. No może nie na przykład tak jak Black Knight, ale tak czy siak wydaje mi się, że spoko było ich zobaczyć w grze.
Numer 8 i mamy tutaj Lady Gagę. Jest to właśnie jedna z postaci, która miała mieć współpracę w Fortnite już jakiś czas temu i tak jak zapowiadały właśnie wyciek dokumentów Epic Games, to miała mieć ona miejsce no naprawdę już spory czas temu, a nadal jej nie ma. Nie wiadomo dlaczego i możliwe, że całość, że tak powiem, legła w gruzach i już tak naprawdę nic nie zobaczymy właśnie z tą artystką i tak szczerze, no to wydaje mi się, że tak w sumie jest i osobiście to no troszeczkę słabo, ale no wiecie, nie wiadomo, jak to się w sumie potoczyło i tak dalej i możliwe, że finalnie wyszło tak, że na przykład chociażby jedna ze stron, nie wiem, się nie zgodziła czy coś takiego. Znaczy myślę, że Epic Games to w sumie by chciało, ale chociażby taka Lady Gaga mogłaby się nie zgodzić, także tutaj nie wiadomo, możliwe, że ten skin również w przyszłości będzie. Numer 9, mamy tutaj Zombie Midasa. Zombie Midas to jest skin, który w sumie nigdy nie był w Fortnite, lecz był on w pewnym momencie w plikach gry. I rzeczywiście miał on być jednym ze skinów, którego normalnie mogliśmy sobie kupić na Halloween i finalnie wyszło tak, że w sumie no to się tak naprawdę z nim nic nie stało. I ogólnie no to tak naprawdę dalej są w plikach gry. Możliwe, że pojawi się on również w następny Halloween. Będziemy mieli na przykład Zombie Midasa ze stylem właśnie mrocznego Midasa. Nie mam absolutnie pojęcia, lecz można by powiedzieć, że naprawdę sporo ludzi w tamtych czasach tamtego Halloween używało właśnie takowego zombie Midasa do nabicia sobie chociażby zasięgów czy czegoś takiego, a tak naprawdę to była tylko postać z plików gry. I przez pewien okres czasu był błąd, że mogliśmy się w niego zamienić poprzez zamianę tekstur, ale no wiadomo, nigdy nie jest to to samo, co w sumie byłoby normalnie w Fortnite, także troszeczkę słabo i możliwe, że jeszcze w jakiś przyszły Halloween go zobaczymy. I numer 10 to jest Spider-Man. I o Spider-Manie w sumie tak naprawdę chyba nigdy nie było jakoś giga głośno w Fortnite, ale masa graczy chciałaby go zobaczyć i chyba nawet przez chwilę były jakieś rzeczy z nim związane w plikach gry, lecz finalnie najprawdopodobniej nic nie wyszło. I miejmy nadzieję, że w przyszłości, jak już zobaczyliśmy chociażby Batmana i zobaczyliśmy nawet Thanosa, to Spider-Man chyba już nawet nie będzie jakąś niespodzianką w przyszłości. Miejmy nadzieję, że go jeszcze zobaczymy, ponieważ jest naprawdę wiele konceptów, że tak powiem, skina właśnie takowego Spidermana. I przy okazji, no to też gracze zaczęli przerabiać kiedyś skiny z plików gry na skina Spidermana. I no naprawdę wielu ludzi by chciało skina Spidermana w Fortnite. Ja w sumie też bym takowym nie pogardził. Swoją drogą w komentarzu możecie napisać, którego z tych właśnie 10 skinów, które wam teraz wymieniłem, chcielibyście najbardziej w Fortnite i po prostu każdemu, kto to napisze, to przypnę serduszko. Czy chcecie Midasa Cienia, Galactusa, Naruto, Fundament, Pomagiera, Ajoguarcy, Maruderów, Lady Gaga, Zombie Midasa czy Spidermana? No to napiszcie w komentarzu. No i co, ja wam życzę miłego dnia lub i też wieczoru. 1000 łapek w górę pod tym filmem to następny film z jakiegoś zestawienia. I myślę, że ten film w sumie jest naprawdę całkiem ciekawy, bo dowiedzieliście się o skinach, które miały być, a ich nigdy nie było. I Epic Games nie wiadomo, co z nimi w sumie zrobiło. Może tak naprawdę są to już porzucone pomysły, nie wiadomo. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!